Pontiff Sulyvahn to nie tylko kolejny boss na naszej drodze, to architekt upadku całego świata Dark Souls 3, ale kim tak naprawdę był? Urodził się w malowanym świecie Ariandel, miejscu przepełnionym magią lodu, ale jego dusza była inna. Potrafił władać zarówno lodem, jak i ogniem. Zamiast zostać zbawcą, opuścił Ariandel, by znaleźć potęgę. W Irithyll'u obalił starą wiarę i ogłosił się papieżem, pontiffem. Stworzył własny kult, w którym jego wyznawcy zamieniali się w potwory. To on przemienił zakonnice w tancerki, a lojalnych rycerzy w lodowatych katów. Ale to dopiero początek. Sulyvahn osadził Aldricha w Anor Londo jako świętego, wiedząc, że ten pożre samego Gwyndolin. Zmanipulował rodzinę Lothrica, odciął młodego księcia od ognia i doprowadził do buntu przeciwko przeznaczeniu płomienia. Był też mistrzem iluzji. Stworzona przez niego kaplica to fałszywa świątynia zbudowana na ruinach dawnego Anor Londo. Najzabawniejszym jest fakt, że mimo bycia papieżem, jego dusza nie pozwala nawet stworzyć broni opartej o wiarę, co samo w sobie może świadczyć o tym, jak bardzo był wypaczony. A wy jak myślicie, czy Pontiff Sulyvahn nadawałby się na ostatniego bossa w Dark Souls 3? Dajcie znać w komentarzu.